Witam, witam, z tej strony Tom z kanału Terminator Gier. Zaczynamy nową grę Garage Flippers. Jest prologiem, jest dostępna dziś na Steamie i zaczynamy nową przygodę. Na naszym kanale kliknij. Uhu, dajcie WL, sadem chodzimy, shiftem biegamy. Tak, to wszystko. Rękę. Dobrze, śmieci, takiego rzeczy. Dobra, naciśnij. No, ale nie, no nie. To jest, poczytajcie sobie, bo jeszcze telefon to włącz. Umiejętności jakieś mamy? O proszę. Szybkość, coś tam podstawowe. Okej. Okay. Zobaczymy, co tam. Dobra, wyjdźmy. Zlecenia. Dobra, zobaczymy. Akcept. Idziemy na zlecenie. No i to co? Dobre, wie, a zadania mamy tutaj, co mamy wyrzucić. A co tu? Poczytajcie za ten czas, bo tak śmiecie. O! Tomek, otwórz śmietnik. <laughs> O, teraz nie wezmę. O, widzicie? Ale to jest prolog. Hop. Tak. O, fajnie. Hop. A czemu tego nie mogę wziąć? Naciśnij. Użyj E, abyś śmietniku, dobrze wiemy. Tu śmietnik. No dobra. Tu, ale się przykleja do ściany. Dobra. Wiemy, że sprzedaje. O Jezus, coś ile jeszcze? Nie można nic. Co to mamy? Jest szlifierkę do betonu. No i co? Co proszę? Szlifierkę do betonu? Odkurzacz. O, odkurzamy. Aha, kurz możemy sprzątać, rozumiem. No dobrze, no, najpierw to śmieci weźmiemy. A, tu przytrzymać. O Jezus, wiem, że farby, zlitujcie się, daj to zrobić. Śmiecie pozbierać, a nie już wszystko na raz mi chcieli. A tu ledwo co jedno może zrobić. Tylko dawaj i dawaj. O Jezus, ale czuła myszka. Dobrze, to bo wyrzucamy śmiecie. Tak. Jeszcze parę. Tak, co tam mamy? O.
Tak, o. Karton jakiś niepotrzebny. Co tu mamy? Też karton na papiery. Niepotrzebny. O. Antyk, tak? Do plecaka poszedł. O, i nie wezmę. Nie wezmę. Ale tego wziąłem, ale śmieci już nie ma. O, mogę, dobra, o. Ale czułe myszkę mam. Dobra. Wyniesiemy te meble. Tak. Drugie krzesełko. Tak. Hop. Dobra. Tu no, regał jakiś mamy. Tak. Żeby nie przeszkadzał nam. Żeby... Opa. Tu następny. O Boże, ile tych regałów? 3, tak? Aha, dobra. Teraz szlifujemy, tak? Mamy poszlifować ściany. Jak dobrze pamiętam. O. Ja nie widziałem, żeby ściany szlifierką szlifować, ale trudno. Ja nie wiem, bo kto tu robi szlifierką ściany. To są, o. Tu, tu, tak, tu. Szlifowaliśmy, tak? Ojejku. To jak widzicie, szlifierką szlifujemy ściany. Nic nie poradzę. Fajne, ale w ogóle fajna, graficznie jest. No ja wiem, że wałek musimy wziąć, pomalować ściany, widzę. Jedziemy, panie Zielonka. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale ja nie wiem, może są. Piszcie w komentarzach, czy szlifierki takie flexa do ściany. Tak. Zobaczymy. Zobaczymy, pożyjemy, poczekamy. Jak będzie, tak będzie. No i dobra. Teraz odkurzacz do ręki. Posprzątamy sobie. O, 100%. Tu 100% na pewno. O proszę. No dawaj, dawaj, dawaj. Się nie ociągaj.
Dobra, mamy. Teraz pomaluj ściany. Ej, pomaluj ściany i zobaczymy sklep. Zielony, szary, niebieski, czerwony, fioletowy, różowy, ciemny fiolet, niebieski, ciemny, może czarny to na pewno nie, ciemny, to weźmiemy szary lub nie wiem, no żółtego, nie będę to biały, różowy nie, niebieski, zielony, szary, ciemny, fioletowy, tu turkusowy, różowy, weźmiemy szary. Dobra, no wyjdź, ojej, pomaluję sobie, tak, sobie, hop, i tak, pomalujmy. O nie, znowu coś? Szpachlówkę, tak? No nie mów to, że szpachlówkę, żeby to zeszpachlować. O. Dobra, maluję. Nie będziemy. Ładnie maluj. Ale to ciemny będzie, ale trudno. No to co poradzimy. No pomaluj. Na razie na szary. Ale sufit by się przydało pomalować. Ale zobaczymy, czy fleksem można. Nie można, szkoda. Też bym sobie pozdzierał, pomalował, a nie tylko, że ściany. Sufit też by można by było mazać. Ale jak twórcy tak robią, chcą, to niech mają. Jak odnowić to cały, tak? Cały garaż, a nie tylko ściany. Tak to jest. Jak malowanie jest, tak? Dla sąsiada lub sąsiadki. Zobaczymy, co będzie dziś. A, można czy nie można? To się zastanów. Można czy nie? Ja tu czekam, żeby to pomalować, pokazać widzom dalej, a ty to się patrz, się ogarnij człowiek. Widzowie też nie mają czasu, żeby siedzieć. Wiecie, bo co ty będziesz marzył sobie. Masz, maluj. No, ale pomalować? O, dobra, mamy pomalowane, tak? Tak, dobra, idziemy. Na razie postawię, albo zabierz to. No, dobra, na razie postawimy, tak? Teraz postaw półkę. Chodź tu. No, czy ty umiesz wziąć ściany przechono, rozumiem. Nic nie zostawię to bez komentarza, ale to jest prolog, to się nie dziwcie. Ja też bym się nie dziwię, że one chodzą po ścianach. No ale trudno. No to jest prolog, tak? Się nie oszukujmy. Że ściany? Nie. Czemu tu nie? No. Ale, no co jest? No, ale to jest.
Dwa. Tak. Coś mi to. Ale tu jest gigantyczne. Ale co zrobię? Mówię, to jest prolog, to się nie trzeba się czego spodziewać. Ojejku. Tak, tak. Nie, to trzy powinno być. Nie dwa. To chodzi, a jak? Ojejku. Jeszcze nachodzi. Ejku, jejku, ludzie. Dobra, niech stoi to już diabły jeszcze. A, w sklepie. Do sklepu. Aby kontur ściany podłogi? Mebel. Półki, tak? Stojak garażowy. Niech będzie. Wciśniem. O, weź wciśnij tablet. O! Na pick-upie się znalazło. Tak, niech będzie tu jeden. Tak. Ty się nie umiesz ustawić. Dobra, mamy jeden. I dwa narzędzia tego, tak? Budowa, nie. Wszystkie katalogi, tak? Weźmy to i co tam mamy jeszcze? Sprzęt mechanika. Dobra, zobaczymy. No, ale zacięło. Ale to się nie dziwię, to się nie dziwcie, bo to lak jest, no. Tak. Jeden narzędzie. To, a gdzie jest drugie? Tak. Drugie, tak. A co, może z samochodem jechać? Nie, nie mogę. Tam zlecenie. Tak. O. Zobaczymy, bo jeszcze tego nie widziałem. No, to super. Nie? Sobie poprzestawia. No. I zrobiliśmy, dobra, wciśniemy. Korzystając z stołu. Aha, tak. A faktycznie, zapomniałem o tym, widzicie, dobrze przypomniało mnie tu. Tak. Aha. Tu tak. Kółkę myszy przybliżasz, oddalasz.
I hop, i hop. Obracasz przedmiot prawym przyciskiem myszki, jak tam piszę. Tak, no obracamy. Górę dół to też można o, haha. Nie możesz. Pasko wziąć na razie. Aha. O aukcję rozumiem, no. Aha, enter, tak? Dobra, tak. O, trzymasz zamknij. O, ale gąbkę miałeś, a nie. Myjemy, myjemy. O, zero. Ale daj mi, o, ale Tomek. Czy weź się ogarnij, co? Widzowie się będą śmiali z ciebie. O. Tak. Troszeczkę weźmiem do zębów. Tak. Ubaw z siebie widzowie, no. Oj, słabo coś ci idzie tu. Oj, coś źle ci wychodzi. O. Tak, wytrwale, tak. I co? Coś nie zrobiłeś tak. Oj, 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 Tomek, Tomek. Dobra, ukończ. Tam lepiej może nie. O, nie, wróć. Wróć. Aukcja. Tak, ale tam nabazgrane było. Dobra, to może zobaczymy wszystkie zlecenia. Zniszcz uszkodzone, zbuduj nową podłogę, wyrzuć. Dobra, to w następnym odcinku weźmiem to i do zobaczenia. Waszą opinię bym chciał usłyszeć o tej grze. Ona jest na Steamie jako prolog. No to trzymajcie się. Pa, pa.